Dziedzictwo Wiednia i Austrii to dynastia rodu Habsburgów. Władanie przez trzysta lat monarchią austriacką dało Europie wkład do świata kultury czy architektury. Zwiedzając Wiedeń, niewątpliwie większość podróżników i grup wycieczkowych rozpoczyna od placu Marii Teresy, co niewątpliwie ma swoje uzasadnienie w bliskości miejsc: Muzea, Parlament, Hofburg i Rathaus są o parę kroków od placu Cesarzowej. Zatrzymajmy się na placu Marii Teresy Habsburg. Plac to zielona ogrodowa przestrzeń wyróżniającymi ogromnymi budynkami. Muzeum Historii Naturalnej i Muzeum Historii Sztuki oraz ulicami Burgring i MuzeumPlatz, za którą wyrasta MuzeumQuartier ze swoją dzielnicą muzeów, w której znajdziecie między innymi Mumok. Dwa budynki Muzeum Historii Naturalnej i Sztuki są do siebie bliźniaczo podobne i stojące naprzeciw. Pośrodku placu i parku wyrasta potężny pomnik siedzącej kobiety.
Zanim przyjrzymy się pomnikowi, zastanówmy się, jak odróżnić te dwa budynki. Otóż tajemnica tkwi w jednym szczególe, a jest nim potężne, słodkie, brązowe słoniątko, które znajduje się przed Muzeum Historii Naturalnej. Na placu Marii Teresy odkryjemy sporo pomników. Małe tworzące przestrzeń z fontannami i główny na środku placu ogromny pomnik cesarzowej. Przyjrzyjmy się pomnikowi. Powstanie pomnika rzeźby datuje się w latach pod koniec lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Na szczycie zobaczymy siedzącą władczynię samą Marię Teresę Warburg von Habsburg. Poniżej jej doradcy i generałowie. Jako cesarzowa dosłużyła się wybitnej władczyni. Idąc przez plac w stronę Hofburga zobaczycie ogromną bramę i tam rozciąga się teren pałacu.
Na plac Marii Teresy dojedziemy metrem U trzy, wysiadając na stacji MuzeumQuartier lub Volkstheater. Do Volkstheater dojedziemy też U trzy. Można też podjechać do Karl-Renner Ring tramwajami jeden, dwa, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć i D.